My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores. My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores.
O, możemy zacząć vlog poniedziałkowy. Dzisiaj nas przywitał rano mróz minus 20, więc byłem Jaguara odpalić szybciej, żeby się już zagrzał. No ja bez auta jestem, więc kobieta mi pojechała, ale z informacji moich wynika, że przyszła już nam piasta ze zwrotnicą do Krysi, więc zaraz po fryzjerze pojadę ją zamontować i umówię się już na zbieżność. Tymczasem są też poduchy do Krystyny. Obie, ale to już będę musiał jechać do Bartka zamontować, bo musi podwiesić silnik do tego. Tymczasem my dzisiaj z Abdulem weźmiemy sobie jakieś pół litra wody oczywiście i weźmiemy się za dokończenie tego w błotnikach. To jest tak, musimy ściągnąć błotniki już po przymierzeniu tego, zabezpieczyć antykorozją, dobrze to złapać. Oczywiście od nadkola do tego wylotu powietrza będzie taki, powiedzmy, prowizoryczny, ale w miarę wytrzymały tunel odprowadzenia tego powietrza, żeby syf się nie zbierał po prostu w błotniku na dole. No i będzie też przelot z przodu na hamulce. Takie, powiedzmy, aerodynamiczne jakieś zabawy, chociaż chuja to pewnie da, ale przynajmniej nie będzie nam się tam syf zbierał. A i wygląda to fajnie. Oczywiście musimy to złapać klejem na szyb porządnie od środka, dopasować na ciepło jeszcze, ale mamy czas. Myślałem, że się weźmiemy też za maskę od razu, żeby założyć ten wylot powietrza, który już mam, ale uznałem, że jednak nie, dam to do zrobienia komuś, kto tam potem żywicą, tworzywem sobie to fajnie obrobi, żeby to było ładne już pod folię. Ewentualnie też widziałem, w Stanach są fajne z tworzywa maski, chyba za 370 dolarów teraz i szczerze nie zastanawiałbym się, już bym taką wziął, ale wysyłka ponad 500 dolarów. No to jest kurwa bez sensu. Ewentualnie znaleźć kogoś, kto sprowadza auta, żeby mi to jakoś po prostu w tym wstawił, no ale to też jest dużo czekania. A jednak termin z folią mamy i nic. Grzeje tu fryzjer i ogarniamy wszystko. Także dzisiaj vlog typowo motoryzacyjny. Check TPS system. 1/10 bara mniej w lewym przodzie i on już mi pokazuje, że mam sprawdzić ciśnienie w kołach. Kurwa, Krysia!
Panie, a co to z tego wydechu takie białe leci? To tam chyba uszczelka pod głowicą, co? Jak macie też bekę z tych wszystkich babć albo dziadków, <laughs> jak pierdolniecie piecem, przejedziecie sobie, a macie głośne auto, nieważne, że macie może z 60 na godzinę, nie? Ale piec wyje, bo daliście w pizdę akurat i stoją przy ulicy i tak. I sobie myślisz, kurwa, no to dał jeszcze bardziej w pizdę, nie? No i wdarł nam się kutas, bo zwrotnica, która przyszła, jest inna, kurwa. Mimo że sprawdzaliśmy po numerach katalogowych, to się wszystko zgadzało, to jest jednak w AWD inna. Całe szczęście, że tam nie dałem dużo za nią. A istnieje pewnie prawo zwrotu na Allegro. Tylko pytanie, no nie no, bo po numerach się zgadza, to powinni normalnie zwrócić hajs. No i ciężko ogólnie do AWD dostać. Z W211 Mercedesa pasują do RWD, ale z 4Matikiem są zupełnie inne z kolei. No i tak szczerze, nawet używki kosztują 1500. Ale nic, poczekamy, bo może, może, może gdzieś jedną dostanę z takiego samego Chryslera. Zobaczymy, powinienem dzisiaj albo jutro wiedzieć. Także no na tą chwilę Krysia uziemiona, a felga jest pokrzywiona. Więc póki mam ściągniętą, to zawiozę ją do prostowania. No i tyle. Pojeździłaś. Zamówiłem sobie Ubera z arabskim kierowcą. Przed chwilą jeszcze grała inna muzyka. Jakieś oj, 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 ale poprosiłem o zmianę.
Naćki jednać pan.
Naćki jednać pan. O, tutaj jest taka fajna ABS.
Nie ma ABS.
Hamuj, kurwa!
Nie mać ABS. ABS bez sensu być.
Bez sensu być. Jedziemy felgę zawieźć do prostowania, po części, żeby grill uzupełnić, po węgiel. No i bierzemy się za Krysię. Mam zakładnika. Jedź, kurwa! Jedź, kurwa! W prawo!
Kurwa, bo przejadę tą panią!
W prawo, kurwa!
Nie!
W lewo! Kurwa. No. I mamy tak. Żeby to od środka wkleić. Tu jest antykorozja. Tutaj mamy szpachlę z włóknem do zrobienia grilla. Grilla, atrapy. I Patryk ogarnia stanowisko pracy. Zwrotnica podobno ma być w środę u mnie. A jak Patryk ogarnia stanowisko pracy, to ja jako pracodawca zadbam o jego dobre nawodnienie. Patryk, świeży mocz.
O, lubię. Lubię, lubię. Spora armatka, tak.
No i jak? Dużo witamin ma.
Za mało Sprite'a?
Taki, nie, czuć ten posmaczek delikatnej cytryny.
No i zajebiście fajnie. Panie, bo się panu ręka trzepie. Ręka się panu trzepie, niech się pan uspokoi. O! Ja pierdolę.
No. Mamy.
Tak to będzie trzeba potem Damianowi, żeby on to polakierował całe, bez... A później się wklei. No bo chuj, zobaczymy, co on powie. Ale są równiutko. Są równiutko. Znaczy my sobie to dzisiaj zabezpieczymy przed korozją.
W sensie szczerze, jak to będzie i tak szło.
Na dzisiaj jeszcze tylko zostało nam ściągnąć błotniki, zabezpieczyć te cięcia przed korozją. Jutro wkleić wyloty, zrobić przelot w nadkolach, ale to jak przyjdą tunele powietrza, żeby to miało ręce i nogi, a nie że będzie mi się tam syf robił.
Można ten?
Tak? Tyle dzisiaj, nie? To tylko zabezpieczymy i tyle.
No.
No dobra. A trening robię czy nie robię?
No robią chyba, no.
No to robią, dobra. Choose your weapon.
Ja tu bym wkleił?
Patryk, mam, czekaj, ja wiem tym, co ściągniesz. Jak w Half-Life'ie.
No już ściągnąłeś?
A, już ściągłeś. I mamy tak. 100 gram szpachli i 2 do 3 gramów utwardzacza. Tylko czym my to teraz? Patryk, masz tam jeszcze te worki, co ci zostały po tym? To <laughs> weźmiemy 2 gramy. Obliczenia nam wyszły ładne. Kolorek powinien być taki, tak mi się wydaje, jak pamiętam dobrze, kurwa. Z czasów, kiedy szpachlowałem.
<laughs> Chyba tasowałeś.
Towar z kreatyną zawsze. Głupi ten Patryk, głupi. Dobra. Dobra. Ja sobie już to wyszpachlowałem. Jednak dałem trochę za dużo utwardzacza, więc musiałem się śpieszyć. No a tymczasem tutaj trzeba zrobić małe przeróbki. No. No. Dobra, już z jednej i z drugiej strony zabezpieczone. Jeszcze się bierzemy za drugiego i będzie lala. Urwa! To jest lepsze niż fabryka.